Kolejna katecheza, o tym razem o czystości. Błogosławieni czystego serca, jak mówi Ewangelia, bo oni będą Boga oglądać. Prawdziwie czystego serca są ci, którzy gardzą dobrami ziemskimi, szukają niebieskich, nie przestają nigdy czystym sercem i duszą wielbić i widzieć Pana, Boga żywego i prawdziwego. Powaliło mnie to słowo, kiedy pierwszy raz do mnie dotarło. Czyste serce sprawia, że możesz widzieć Boga. Widzieć Boga. Psalmista często powtarza, czy autorzy psalmów często powtarzają: ukaż mi swoje pogodne oblicze, chcę widzieć Twoją twarz, Panie. Mamy Mojżesza, który z lęku, że umrze, widział Boga z tyłu, żeby nie widzieć Bożego oblicza bezpośrednio, bo bał się, że umrze. I teraz czyste serce sprawia, że mogę widzieć Boga. Żyjemy w świecie, w którym czystość jest bardzo niepopularna. Nie jest czymś przestarzałym. Nieczystość przecież niesie ze sobą tyle atrakcji, radości, przyjemności. I czystość wydaje się czymś strasznie staroświeckim i beznadziejnym czasami. A tymczasem zobacz, czystość sprawia, że mogę widzieć Boga. Czyste serce widzi Boga. Tak jak Mojżesz. Dlaczego Maryja widzi Archanioła Gabriela? Bo ma czyste serce. Dlatego widzi Archanioła Gabriela. Dlaczego Franciszek tak bardzo zakochał się w Chrystusie, albo tak bardzo go kochał? Bo miał czyste serce. Bo widział Boga. I teraz w naszym świecie Boga nie widać, ale czy to jest wina Boga? To Bóg sprawił, że go nie widać? Schował się? Nie, bo serce jest nieczyste. A jak serce jest nieczyste, to Boga nie widać. To mniej więcej można powiedzieć tak, jak, jak z oknem. Pobrudzę je, zachlapię, będzie zapaćkane smołą. Nic przez nie nie zobaczę. Nic nie ujrzę, co jest za tym oknem. Bo jest brudne, nieczyste. Ale teraz to widzenie Boga, co mi daje widzieć Boga? Co sprawia, yy, Co jest niezwykłego w tym widzeniu Boga? No bo przecież nie wiem, jeżeli moje okno jest brudne i, i zaciemnione, dlaczego warto przez nie patrzeć? Co tam za tym oknem jest, że tak bardzo chciałbym mieć czyste okno, żeby zobaczyć, co jest za nim. No właśnie, i tu jest chyba cały ten misterium trwania w tej nieprawości, że nie odważę się tego mojego okna wyczyścić z przyzwyczajenia, z utartej drogi, którą szedłem, z przywiązania do, do nieczystości. I teraz Franciszek pokazuje w całym swoim życiem, jaki jest Bóg. Dobry, kochający, pełen miłości. Jesteśmy oblubieńcami, gdy dusza wierna łączy się w Duchu Świętym z Jezusem Chrystusem. Dlatego woła Franciszek: a jak świętą jest rzeczą mieć pocieszyciela tak pięknego i podziwu godnego oblubieńca. Oblubieńcza miłość do Chrystusa. Zobacz, jak słodki jest Pan, mówi psalm. Zobacz, jak słodki jest Bóg. I ta słodycz Boża, Jego miłość, Jego słowo, Jego obecność naprawdę przewyższa każdą nieczystość. Naprawdę jest dużo lepsza niż najwspanialsza nieczystość, jaką sobie wyobrażasz. Miłość Boża jest dużo lepsza. I sądzę, że tak to jest ustawione w, w życiu duchowym. Nieczystość pojawia się zawsze wtedy, kiedy w umyśle zabraknie rozważania o miłości Bożej. I teraz zobacz, ile razy zdarzyło ci się w życiu myśleć o tym, że Bóg cię kocha, że jesteś kochany przez Boga, jaka ta miłość jest, co to znaczy, że Bóg mnie kocha, dlaczego wierzę w to słowo, dlaczego wiem, że jest to prawda, a nie tylko jakieś pobożne hasło. Tak mówi Słowo Boże. Tak mówi odwieczne Słowo. A z drugiej strony moje emocje mogą mówić różne rzeczy. Bóg mnie nie kocha, czuję się samotny, nie widzę Go, nie doświadczam, zapomniał o mnie, tyle cierpienia, tyle trudności, tyle przeciwności. Nie ma miłości Bożej. Moje emocje, moje przeżycia, moje doświadczenia, to wszystko może mi mówić o tym, że Bóg mnie nie kocha. A Słowo mówi cały czas to samo. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, w Bogu mieszka, a Bóg w nim. Franciszek często to powtarzał. Kto trwa w miłości, w Bogu mieszka, a Bóg w nim. Słowa świętego Jana.
I teraz demon wykorzystuje właśnie to zaciemnienie spowodowane emocjami, przeżyciami. No skoro Bóg cię nie kocha, zobacz, ja ci oferuję inny rodzaj miłości, pasję, przyjemności, pożądliwości. Spójrz, ile w tym jest radości, ile w tym jest życia, ile w tym jest pełni. A potem co przychodzi? Smutek, rozgoryczenie, poczucie samotności, izolacji, yy, użycia, traktowanie siebie i innych jak przedmiotów, uprzedmiotowienie. Demon zawsze kłamie. Nieczystość też kłamie. Że zobacz, tam jest prawdziwa miłość. Tam jest prawdziwa miłość, tam jest miłość prawdziwa. Nie, nieprawda. W Bogu jest prawdziwa miłość. Bóg jest miłością. I możesz czuć zupełnie inaczej dzisiaj. Ale spytaj się raczej, dlaczego tak czujesz? Albo dlaczego tak przeżywasz, a, a nie neguj tego, co mówi Słowo. Nie neguj tego, co mówi Słowo. Słowo jest wieczne, jak niebiosa. Twoje uczucia są, przychodzą, odchodzą. Moje tak samo. Dzisiaj czuję to, jutro czuję coś innego. Czystość pozwala także na większe zaangażowanie się w szerzenie Królestwa Bożego. Jesteśmy matkami, gdy nosimy Go w sercu, w ciele naszym przez miłość, czyste i szczere sumienie. Rodzimy Go przez święte uczynki, które powinny przyświecać innym jako wzór. Nosi, jesteśmy matkami Słowa. Znowu wracamy do tego, co, co było na katechezie o Słowie. Jesteśmy matkami Słowa, gdy nosimy Go w sercu. Pomyśl tak o sobie. Matką, pomyśl o Matce Bożej, o Maryi. Ona stała się matką Jezusa, bo nosiła Go w sobie. Jesteśmy matkami, bo nosimy Go w sobie. I kiedy czynimy tak, jak On czynił, rodzimy Go. Rodzimy Go. Kiedy dobrze czynisz, rodzisz Chrystusa na tym świecie. I Bóg znowu przychodzi. Ósmy dzień stworzenia. Przyjście Chrystusa. Bogami jesteście. I teraz czystość Franciszka. Po co ta cała czystość? Po co o nią walczyć? Bo to dzisiaj wydaje się takie niemodne, takie staroświeckie.
e, może nawet niepotrzebne. A Franciszek wiedział doskonale, że czystość otwiera mu, e, otwiera jego duszę na przyjście nieba. Z jednej strony mamy klucz pokory, bramę pokory, a z drugiej strony bramę czystości. Nieczystość zamyka, zniewala. Demon zasiada w myślach w miejsce Boga, gdzie on miałby być. I, i sprawia, że, że, że Bóg nie może już przyjść. Po prostu dom jest zamknięty, świątynia została napełniona nieczystością, zamiast śpiewać w niej chwałę Boga, brzmią w niej fałszywe dźwięki.